Zazwyczaj jak mówi się o kryzysie w służbie zdrowia, to wymienia się przede wszystkim szpitale, którym brak środków, personel, który nie dostaje takich wynagrodzeń, jakie by oczekiwał i pracuje na sprzętach też nie najlepszych. I oczywiście pacjentów, którzy nie otrzymują takiej pomocy, jaką by sobie wyobrażali, jakiej potrzebują. Jest jeszcze jedna grupa, która jest ofiarą jakby kryzysu w służbie zdrowia i o niej się zapomina, to są przedsiębiorcy. Ci przedsiębiorcy, którzy wygrywają przetargi na dostawę sprzętu, materiałów, często lekarze, czy inny personel, który jest zatrudniony w szpitalach na umowach, na kontraktach na B2B. Dlaczego? Dlatego, że szpital jest poniekąd przenośnikiem pieniędzy. On dostaje z umowy z NFZ-em jakieś środki i je rozdysponowuje na koszty własne oraz podwykonawców, dostawców różnych rzeczy. Jeżeli tych pieniędzy zabraknie, a zazwyczaj brakuje, najpierw się płaci te koszty stałe własne, czyli na przykład pensje całej administracji, a dopiero później się płaci faktury, no to na te faktury bardzo często brakuje środków. I to wynika z różnych powodów, złego zarządzania, braku środków, ale to jest nieważne z jakich powodów. Ofiarami kryzysu w służbie zdrowia są przedsiębiorstwa. Ja się spotykam bardzo często z takimi sytuacjami, że firmy ogłaszają bankructwo, likwidację z uwagi na to, że mają takie zatory płatnicze w szpitalach, że nie są w stanie normalnie funkcjonować, jakby dokonywać normalnej, bieżącej działalności.